Jestem bardzo podekscytowana, ponieważ dziś zaczynam nowy obraz. Będzie to egzotyczna opowieść. Nie zabraknie egzotycznych zwierząt, czyli małpy i pojawią się drzewka pomarańczowe, barwne kwiaty. Dzisiejszym moim zadaniem jest stworzenie przestrzeni na płaskim płótnie. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak skończy się ta egzotyczna opowieść, zaobserwuj mnie na agatastelmach.pl lub na moim profilu na Facebooku @agatastelmachmalarstwo.